Dobra, ostatni dzień. Żegnaj Wilno. Znowu zimno. Yy, wychodzimy z pokoju. No znowu łóżko roztrzepane. Zaginęła nam karta. Tu leżała, tu! Nie wiem, gdzie jest. Chyba pani sprzątaczka ukradła i będą nam mandat dawać. Ja nie zapłacę, pewnie. Wiem, this card I put on the table. And I don't know where is this card. Dobrze?
Go to English.
Dobra, idziemy. Jedziemy do... Gdzie jedziemy teraz? Znowu jakiś Ruskolników.
Druskienniki. Druskienniki.
No, Druskienniki, czy jak to? Nie pokazuj tego łóżka, bo wstyd. Dobra. Super obrazy, pięknie. Jedziemy do... na kolejkę i do aquaparku, tak? Największego na Litwie, Łotwie i Estonii.
Powinna być sygnalizacja, a nie?
Znalazłam, tak. Dlatego
Wszystko weszło należy.
jesteśmy w Druskiennikach.
Skibidi.
Druskiennikach. Do Snow Areny cztery cztery kilometry.
Miasto pójdziesz. Jaki poziom promieniowania? Ło, no właśnie.
Ciekawe, co na
Jesteśmy na Snow Arenie, zaraz będziemy jechać kolejką i jeździć na sankach. No, także do, do później. Będziesz się zjeżdżać sankę?
Mhm. A to tak fajnie, bo to tak wysoko jeszcze nie?
Dobra, mamy tikety, aby tylko nie spaść, nie?
One way.
Pani po polsku znowu mówiła, a to się człowiek produkował po amerykańsku. Ruszyła maszyna! Już nic jej nie zatrzyma. Pojechali?
Pamiętajcie, widzowie, że bardzo was lubiłam.
Ale ty masz trzech widzów tylko.
A, no to tych trzech lubiłam.
Dobra, wsiadamy do limuzyny. I co?
Siadaj, siadaj się do okna. Ale buja.
Tak jak się jedzie, to tak buja?
No.
Ale to siadaj, bo już nagrywam.
Dobra, to puśćmy.
Miś, a ty ten, schowaj bilet, bo się poszedł.
A on już wyrzuci. Ty.
Ma tylko one way.
No kanał też tak działa na linach, ale na trawie, a nie na... nie w powietrzu.
Handla maszyn wysokości.
Nie masz?
Ja mam.
Ty masz?
No.
Jak ja się porusztowałem.
No ale odkąd zacząłem na dachach robić, to te, to właśnie tak lepiej.
No, ja się właśnie boję.
Maszyna ruszyła. No nad wodą ładnie, ładnie.
Zobacz, jak to jest wysoko. A tam to będziemy nad drzewami.
Nie wiem, czy tak wysoko? Jeszcze wysoko nie jest.
No jakby gruchnął, to by wszystko.
Mm.
No to już bym się zabiła pewnie w tej wodzie.
A jaka to rzeka?
Nie mam.
Z tej wysokości bym skoczył.
Tak? Na pewno?
No. Nad Niemnem.
No ładnie.
Coś tu bije. Szeroka ta rzeka, nie?
No jest, jest.
Teraz zobacz, jak fajnie
Takie wrażenie, jakbyśmy mieli uderzyć w ten słup. Wow.
Ja się przestraszyłam.
Wszystko jest fajnie, dopóki nie spojrzy się w dół.
Czy tak źle?
Nie jest tak źle.
Co?
Dobra, wchodzimy do aquaparka. Fajnie. Wow, jak cieplutko.
Robi to zdjęcie.
No już, już, ciągle zdjęcia tylko.
A to my tutaj byliśmy? Chyba nie.
To nie ten aquapark, jedziemy. Dobra, chciałem coś ponagrywać, ale nie ponagrywam, bo telefon mi przeszkadza ciągle. Nie mogę się zrelaksować. Pa. Tam Kamila. Idę go zanieść do szafy. To miał być inny aquapark. Dobra. Dobra, wrzucam.
I tak nic nie wygrasz.
Wygram. Co jest? Jeszcze nie działa. O! Dobra, i trzeba wyczuć maszynę.
Teraz możesz.
O ja. Ale skam. <laughs> Ona od razu staje, dobra.
To jest hazard.
Jaki hazard. Ona od razu staje, poczekaj.
Fajnego. Coś fajnego.
No, na pewno. Zegarek. Czekaj. Tyle. Tyle do vouchera, widziałeś to? Teraz wygram. Za szybko. Puste.
Ostatnia to jest twoja.
Czekaj, nie, bo mam dziesięć euro, to dam radę. Coś na pewno trafię. Czekaj, tu są jakieś... Patrz, czy, czy nie ma pustych tu przypadkiem.
No nie.
To jest skam, tu nie wygrasz, nie wrzucaj tu.
I tamtego miśka.
Jeszcze jedną, jest ostatnią piątkę, czekaj.
Tamtego miśka weź. Tamto lepsze jest.
Czekaj, bo... Patrz, jest moje. Już wyczułem, wszystko teraz będę wyciągał. Dobra, mam breloczek. Czekaj, tu jest większa szansa coś wygrać. Pa, mam zegarek.
A,
Ty, ale gówno.
Ahaha.
no, oszustwo.
To już pod prokuraturę się zalicza. Dobra, idziemy na miśki te.
Już nie ma.
No i to jest jedzonko, a nie tam jakiś strutututu.